Pewnie już słyszeliście, co się stało. Miałem tutaj nieprzyjemną awarię samochodu. Musiano mnie scholować do warsztatu. Jestem obecnie u mnie w domu w Tczewie. Ale cieszę się, że mogę być z wami. Także myślę, że dzięki tej technologii, jaką teraz mamy, możemy trochę z tego skorzystać. Wiele rzeczy jest, może to technologia niesie wiele niebezpieczeństw, to prawda, ale też może naprawdę być przydatna, na przykład w takich sytuacjach. Dzisiejszy tekst apelu ewangelizacyjnego jest zapisany w księdze Hioba 42:5 i są tam takie słowa zapisane. Dotąd tylko moje ucho słyszało o Tobie, lecz teraz moje oko Cię ujrzało. I to są niesamowite słowa Hioba, który powiedział te słowa w momencie, gdy przeszedł przez te wszystkie ciężkie rzeczy. Czyli nie kiedy fajne rzeczy mu się przytrafiły, ale kiedy te niefajne się mu przytrafiły. Czyli i to jest właśnie ciekawe, bo my często chcielibyśmy mówimy o Bogu i Go chwalimy w momencie, gdy może dobre rzeczy nam się dzieją. A ta lekcja pokazuje nam, że czasem jak nieprzyjemne rzeczy się dzieją, też należy chwalić Boga. Czyli czasem nawet jak samochód ci się popsuje, trzeba <laughs> chwalić Boga, tak czy siak. Chciałbym dzisiaj, żebyśmy podczas tego apelu przestudiowali sobie jeden fragment, który jest zapisany w księdze Ezechiela. To jest księga Ezechiela, 47 rozdział, werset od 1 do 12. Są tam pewne takie fajne informacje, które pokazują nam, w jaki sposób Pan Bóg chciałby, aby Jego Kościół szerzył Ewangelię. I tutaj zobacz ze mną, otwórzmy Ezechiela 47 rozdział i będę czytał wersety od 1 do 12. Tutaj jest duża symbolika użyta, dlatego będziemy musieli się zatrzymać co werset. Niemniej jednak zobaczysz, że jest tutaj bardzo fajna głębia w tych fragmentach. Potem zaprowadził mnie do wejścia domu, a oto wody wypływały spod progu domu w kierunku wschodnim, gdyż przednia strona domu była zwrócona ku wschodowi, a wody spływały spod prawej strony domu ku południowej stronie od ołtarza. Czyli jak tutaj czytamy o domu, możliwe, że w innych tłumaczeniach jest wyraźnie pokazane, że mowa jest o domu Bożym. O domu Bożym. Także mamy pewną wodę, która wychodzi spod ołtarza. Ołtarz czego jest symbolem? No oczywiście wskazuje na Jezusa. To jest, pokazuje, że ta woda wychodzi od Jezusa. I teraz co dalej się dzieje? Stamtąd wyprowadził mnie przez bramę północną i poprowadził mnie drogą zewnętrzną, do bramy zewnętrznej, drogą wschodnią, a oto wody wypływały z prawej strony. I dalej, trzeci werset. A gdy ten mąż ze sznurem w ręku wyszedł w kierunku wschodnim, odmierzył 1000 łokci i przeprowadził mnie przez wodę, a woda sięgała aż do kostek.
Werset 4. Potem odmierzył drugi 1000. 1000 łokci to nie wiem, no strzelam, że około 500 metrów będzie. Drugi 1000 i przeprowadził mnie przez wodę, a woda sięgała aż do kolan. I znów odmierzył 1000 i przeprowadził mnie przez wodę, a ta sięgała aż do bioder. A gdy znowu odmierzył 1000, była rzeka, której nie mogłem przebrnąć, gdyż woda wezbrała. Była to woda, którą trzeba było przepłynąć i rzeka, której nie mogłem przejść. I to jest właśnie ciekawe, ponieważ zwykle jest tak, że jeżeli woda zaczyna, rzeka ma powiedzmy jakiś strumyk i nic nowego do niej nie wpływa, to taka rzeka no w końcu gdzieś tam po prostu przestanie płynąć. A tutaj dzieje się coś odwrotnego. Ta rzeka, która wypływa od tronu Bożego, jest nieco inna. Ona wypływa od tronu Bożego jako mały strumyk, która gdzieś tam sięga do kostek, ale dalej, mimo że nic nie wpływa do tej rzeki, mamy już do kolan, potem mamy do bioder, a potem mamy już w ten sposób, że jedynie można w niej pływać. I to jest olbrzymia lekcja, ponieważ to jest to, co Pan Bóg od nas wymaga. To jest tak jak w tej przypowieści o tym nasionku, na tym najmniejszym nasieniu, które staje się wielkim drzewem. I to działa tutaj podobnie. Jeżeli my weźmiemy tę drobną rzecz, którą nam Pan Bóg daje, chociażby nasza wiedza mogłaby być mała, to my po prostu możemy to wziąć i z tego małego, maluteńkiej rzeczy możemy zrobić wodę, w której się pływa. Jak pewnie pamiętasz, woda jest symbolem też ludzi, czyli ludzi, którzy słyszą Ewangelię, którzy usłyszą, którzy przyjmą poselstwo Zbawiciela. Także czasem może, jeżeli akurat chodzisz w wodzie, która jest gdzieś tam, sięga tylko do kostek i może wiary ci brakuje, ale weź tą wodę, popchnij ją dalej, daj ją dalej. Pozwól, żeby ona płynęła dalej. Mamy być właśnie takimi przekaźnikami takiego strumienia, który idzie prosto z nieba, przechodzi gdzieś tam przez nas, my mamy z tego błogosławieństwo i dalej dajemy dalej do reszty ludzi. I w ten sposób ta woda nie będzie gdzieś tam zanikać, ta rzeka, ale ona będzie coraz większa, coraz większa, aż będziemy całkowicie w niej zanurzeni, aż będziemy w niej pływać. To jest wolą Bożą i w ten sposób właśnie Pan Bóg to widzi. I zobacz, co dalej mamy napisane, werset 6. Wtedy powiedział do mnie, czy widziałeś to, synu człowieczy? Potem poprowadził mnie i zaprowadził na brzeg tej rzeki. A gdy się odwróciłem, oto na brzegu tej rzeki było bardzo wiele drzew po obu stronach. Czego symbolem jest drzewo? Drzewo to jest znowu symbol człowieka. Tak jak Jezus powiedział, jak uzdrowił pewnego ślepca, to jak on przetarł oczy, to mówię, widzę ludzi, ale są jak drzewa. Podobnie mamy z Nebukadnezarem tam użyty symbol drzewa. Drzewo symbolizuje człowieka. Znowu Pan Bóg tutaj pokazuje, że ta woda wypływająca od ołtarza, od tej ofiary wielkiej Chrystusa, ona spowoduje, że jeżeli my będziemy ją przekazywać, to będzie wiele drzew, wiele osób dookoła tej rzeki.
Będzie się poiło i będzie mogło mieć życie właśnie dzięki tej pięknej prawdzie, jaką mamy. Werset 8. I powiedział do mnie, te wody wypływają ku krainie wschodniej, schodzą do równin i wpadają do morza. A gdy wpadają do morza, wody zostają uzdrowione. Pamiętasz, co jest symbolem morza? Skąd wyszła bestia? Ta z 13 rozdziału? Ona wychodzi z morza. Podobnie w Danielu w 7 rozdziale, gdzie mamy paralelną historię, te zwierzęta, te fałszywe jakieś tam systemy, te królestwa, które gdzieś fałszywego Boga propagują, one wychodzą z morza. A naszym jest zadaniem to, aby wpłynąć na te wody i wtedy te wody będą uzdrowione. Ci ludzie, bo tego symbolem jest woda, oni będą uzdrowione. Werset 9. I stanie się, że każda istota żyjąca, która się porusza gdziekolwiek, popłyną potoki, będzie żyć. I będzie bardzo dużo ryb. Znowu znamy symbolikę ryby, tak? Ryby, jak powłów, jak Piotr miał się stać rybakiem ludzi. Tak wy, tak my jesteśmy rybakami ludzi. Musimy właśnie tę wodę tam zaprowadzić i tam będzie pełno ryb. Bo dotrą tam wody i zostaną uzdrowione. Wszystko będzie żyć, dokądkolwiek dotrze potok. Dokądkolwiek wiedza, która wypływa z ołtarza, dojdzie. Tam wszystko będzie żyć. Stanie się i to, że rybacy staną nad nim, od En-Gedi aż do zdroju Elgaim. Tam będą rozciągać się sieci. Będzie bardzo dużo ryb rozmaitego rodzaju. Będą jak ryby Wielkiego Morza. Lecz jej błota i bajora nie będą uzdrowione, ale będą przeznaczone na sól. A nad rzeką wyrosną na jego brzegu po obu stronach wszelkie drzewa wydające owoce. Drzewa, których liść nie więdnie, ani owoc nie ustaje. W swoich miesiącach wydadzą pierwociny, bo wody dla nich wypływają ze świątyni. Dlatego ich owoc będzie na pokarm, a ich liście na lekarstwo. I znowu, liście to jest coś, co jakby widać na zewnątrz. Jak patrzysz na drzewo, nie widzisz od razu, gdzieś z daleka powiedzmy, nie widzisz od razu owoców. Widzisz liście. To są te jakby rzeczy, które widać z daleka. Już z daleka będzie widać, że te drzewa, ci ludzie są zdrowi. A jak się podejdzie do bliżej, to się znajdzie na nich owoc. Dlaczego? Ponieważ woda wypływa sprzed ołtarza. Dlatego, jeżeli nawet mało rozumiesz, to nie jest takie bardzo istotne, ponieważ to, co my musimy rozumieć, to jest to, że Chrystus oddał za nas życie. To jest ta lekcja z ołtarza. O to tu chodzi. To jest to, co wystarczy, żeby uzdrawiać narody. To jest to, co sprawi, że te drzewa wokół tej rzeki będą miały owoce, będą wydawać owoc Ducha Świętego i będą pełne liści i piękna.
I także <laughs> mam nadzieję, że w ten sposób warto spojrzeć na to. Ja jakiś czas temu tutaj pewien znajomy do mnie się odezwał. Ja chyba mówiłem to ostatnio, jak byłem u was na apelu. Mówił o tym, że właśnie podjął decyzję chrztu. Został ochrzczony. To jest znajomy, który ogląda Cienie Przyszłości od bardzo dawna, odkąd zaczęliśmy, od jednych z pierwszych odcinków. Ogląda regularnie i naprawdę powiem wam, że to jest wielka radość, gdzie mogę wiedzieć, że chociażby tą małą cząstkę gdzieś tam miałem w jego rozwoju duchowym. I to jest teraz ostatnio do mnie napisał, że też zrezygnował z picia alkoholu, z robienia różnych rozrywek, seriali telewizyjnych, z wielu, wielu rzeczy, których no, po ludzku patrząc, no dlaczego miałby z tego rezygnować? A jednak ta Ewangelia sprawiła, że to doszło do niego gdzieś tam postanowił trochę inaczej zmienić tok swojego życia, co naprawdę jestem wielka radość, wielka radość po prostu w moim sercu, jak właśnie niektórzy wracają do mnie i mówią, że mogłem mieć chociażby tą drobną cząstkę. I życzę wam, żebyście wy również mieli tą drobną cząstkę, gdzieś w zbawieniu kogoś. Także pamiętajmy, że każdy może zaprowadzić człowieka do Zbawiciela, tak aby nie tylko Hiob ujrzał go na własne oczy, ale aby każdy mógł doświadczyć Boga i ujrzeć go na własne oczy. A tylko właśnie poprzez zaakceptowanie tego, że Bóg nas akceptuje, że Bóg nas miłuje, możemy w ogóle zacząć mieć jakieś interakcje z Bogiem, bo inaczej nie będziemy chcieli do Niego podchodzić. Dlatego ta żywa woda wypływająca ze świątyni, spod ołtarza jest tak bardzo istotna. Amen.